W tym roku minęło 10 lat od utworzenia Powiatowego Centrum Kultury w Strzelcach Opolskich. Była to okazja do organizacji gali jubileuszowej oraz podsumowania największych sukcesów.
Przede wszystkim chcemy pokazać występy dzieci, które uczą się w naszych sekcjach wokalnych oraz dzieci z sekcji tanecznych, które zatańczą na scenie. Ponadto mamy prezentację, w której pokazujemy, jak zmieniała się nasza instytucja na przestrzeni lat. Od etapu tak naprawdę modernizacji jeszcze starego obiektu kasyna. Mamy też film promocyjny. Do tego wszystkiego koncert muzyki filmowej w wykonaniu Joanny Bejm z zespołem.
Nie zapomnisz mnie.
A na finał otwarcie wystawy fotografii pana Marka Kaziaka.
To jest wystawa o najgrubszych, najstarszych drzewach w Polsce, w szczególności najgrubszych drzewach w Polsce. Nie są to typowo fotografie, tylko fotografie przedstawione na płótnie poliestrowym.
Przez 10 lat instytucja zrealizowała 31 projektów. W każdym tygodniu w organizowanych zajęciach bierze udział ponad 200 osób.
Mamy cały wachlarz zajęć cyklicznych, zarówno dla maluszków już od pierwszego roku życia, jak i dla dzieci w wieku szkolnym, jak i dla osób dorosłych.
W swoim budynku mieści bibliotekę powiatową.
Warto podkreślić jedyną w województwie opolskim i jedną z nielicznych w kraju, ponieważ biblioteki powiatowe istnieją, ale jest to, tak jak pan wspomniał, pewien ewenement.
Przez 10 lat na scenach Powiatowego Centrum Kultury występowało wielu znanych i zasłużonych artystów.
Naprawdę mamy się z czego cieszyć. Jesteśmy z tego zadowoleni, że wtedy na pewno decyzja była słuszna.
Najpierw zarząd trzeba było przekonać, a potem zarząd musiał przekonać radę i aby stworzyć taki organizm powiatowy, który miał troszkę też być takim elementem spoiwem dla gminnych ośrodków kultury. I na pewno w ramach regionalizmu taką rolę ten ośrodek powiatowy, jakim jest Powiatowe Centrum Kultury, instytucja kultury pełni. Natomiast też chodziło o to, żeby zbudować dla siebie pewną przestrzeń możliwości, zarówno dla jednostek organizacyjnych szkół, dla powiatu również takie miejsce spotkań, takie miejsce koncertów, takie miejsce konferencji.
Przed PCK-iem jeszcze wiele planów, dużych, ambitnych projektów i wspaniałych inicjatyw. Trzymamy kciuki za ich powodzenie.